Otrzymaliśmy informację od turystki, która wędrowała plażą z Juraty do Helu, o maleńkiej półmetrowej foczce, która leży sobie blisko wejścia głównego na helską plażę. Turystka na szczęście zachowała się na tyle świadomie, że nie wypłoszyła tej foki i jak pojechaliśmy tam, żeby sprawdzić, czy foka tam jeszcze jest, to leżała faktycznie prawie w tym samym miejscu. Rzeczywiście maleńka. Tak maleńka, że natychmiast to wzbudziło moje podejrzenia, czy to jest foka szara, z którą mamy tutaj najczęściej do czynienia. Ale okazało się, że nie, że jest to foka obrączkowana, szczenie foki obrączkowanej, niezwykle rzadki gość na naszym wybrzeżu. W ciągu ostatnich dwudziestu lat to jest szósty przypadek, kiedy dotarła do nas informacja o, o takim gatunku. A drugi dokładnie przypadek, który trafił do nas na rehabilitację. Jest to szczenie, jest to trzy-czterotygodniowe szczenie, które na pewno w jakiś sposób utraciło kontakt z matką, nie wiemy z jakiego powodu, ale radziło sobie chyba dobrze, bo w kondycji jest dobrej, nie widać żadnych kłopotów, żadnych zewnętrzne oględziny nie wykazały żadnych problemów. Jest bardzo żywa, no jest oczywiście zestresowana póki co, no bo zapewne nigdy w życiu nie była w zamkniętym pomieszczeniu, ale zachowuje się bardzo dobrze, bezpiecznie się czuje w wodzie. Dostała kilka pierwszych rybek, zobaczymy, czy sobie z nimi poradzi i przede wszystkim, przede wszystkim, czy samodzielnie potrafi jeść, czy na przykład nie została jej przerwana matczyna dieta mleczna. Jeśli faktycznie daje sobie radę z rybami, no to prawdopodobnie nie będzie za wiele pracy z nią. Nie trzeba będzie jej ani dokarmiać specjalnie na siłę, ani poić i, i sobie poradzi sama. Po obserwacji w szpitaliku, gdzie musi na pewien czas na kwarantannie przebywać, no jeśli kwarantanna zakończy się pomyślnie, zostanie dołączona do naszego przychówku tegorocznego, czyli dwóch szczeniąt fok szarych, które się urodziły tutaj w fokarium helskim i będą miały chwilę czasu na zaprzyjaźnienie się i zostaną wypuszczone razem. Będą zaopatrzone w nadajniki satelitarne, szczególnie w przypadku tej foki, która jest w pewien sposób egzotycznym u nas gatunkiem, chociaż wciąż bałtyckim, ale mówię, w tym rejonie bardzo rzadkim. Będzie to bardzo ważne, żeby zobaczyć, no, czy wróci do domu, czyli na północ Bałtyku, czy zostanie tutaj i będzie próbowała znaleźć sobie miejsce tu na naszym wybrzeżu.
Bardzo prosimy wszystkich spacerowiczów, którzy wędrują na dowolnym odcinku plaży polskiej, żeby kierowali do nas wszystkie informacje o znalezionych, obserwowanych fokach. Staramy się pomagać tym, które tego potrzebują. Jeśli nie potrzebują, to tylko stwierdzić, że mogą sobie żyć dalej. A przede wszystkim prosimy o umiejętne zachowanie się wobec takiego zwierzęcia, bo jeśli ono leży na plaży, to znaczy, że wyszło na nią odpocząć. Ono ma takie same prawo i, i, i taką samą ochotę do tego, żeby poleżeć sobie na plaży, jak i popływać w wodzie. Nie mamy prawa foki zganiać do wody. Ona ma prawo tam leżeć tak długo, jak chce. I jedyne, co właściwie powinniśmy zrobić, to pozwolić jej na to, czyli w momencie, kiedy leży nam na drodze, ominąć ją szerokim łukiem na tyle, żeby się nie spłoszyła i mogła sobie odpocząć, żeby nabrać sił i wrócić do wody i wędrować dalej. Telefon czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę, pod którym przyjmujemy wszystkie zgłoszenia, to numer sześćset jeden osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści.